Cześć, witamy serdecznie wszystkich hodowców, hodowczynie. Jesteśmy u Henia.
Dzień dobry, dobry lot. Jestem Heniek Polok, lotuję w oddziale Skoczów. Jesteśmy po, można powiedzieć, pierwszym locie konkursowym z odległości 153 km brzeg. Lot, tak.
Z moich okolic.
Lot bardzo szybki, gołębie nam wypuścili godzina
Jak to dzwonią?
godzina 9:45, a pierwsze gołębie u mnie się pokazały na odległości 153 km. 11:09, tam 36 sekund się otwarło. No i w ciągu 3 minut usiadło 30 gołębi.
Jak oceniasz prędkość, Heniu, na tym locie?
No prędkość wychodzi na to, że będzie powyżej 1700-1750 metrów na minutę. Zwariowany lot z wiatrem sprzyjający. W tej chwili jest 11:25, to powiedzmy jest 15 minut od pierwszych gołębi. Jest około 65 na pewno w zegarze, na 78 wysłanych z gołębnika.
Jak oceniasz warunki? Bo był deszcz w Wiśle i okolicach, w brzegu nie było.
Tak, warunki u nas na terenie tu Podbeskidzia były z rana bardzo nieciekawe. Deszcz, mgły tam na górach, no i leciutki wiatr, ale sprzyjający. A na brzegu super warunki do startu, sprzyjający wiatr i słonecznie. Dlatego ten lot jest taki super udany. No chwała, można powiedzieć, dzięki temu szefowi od spraw lotowych, prezesowi do spraw lotowych, że z gołębiami poczekał i wypuścił je, jak się temperatura zrobiła odpowiednia do lotu i tutaj na górach poprawiło się dla wszystkich równe warunki, bo gdyby wypuścił wcześniej, to góry dostałyby popalić, przodki, gołębniki by pobiły, a takich rzeczy nie można robić.
Heniu, no wiadomo, krótki lot, lot pierwszy, a jak przed okresem tego pierwszego lotu? Dużo treningów, czy ograniczyłeś treningi w tym roku?
Znaczy się, robiłem treningów prywatnych, zrobiłem 4. Pierwszy trening 18 km w linii prostej, drugi, trzeci, czwarty, 20, chyba 7 km to jest do mnie w linii prostej i dwie wywózki kabinowe, bo oddział z Jastrzębie robił w sobotę tydzień wcześniej temu i druga wywózka kabinowa była teraz na Krapkowice, to jest do mnie pomiar około 90 km. Lot z wiatrem, tak jak dziś, bardzo szybki, 50 minut gołębie się pokazały na lot.
Szybki, no bo jak mogło być inaczej? Bez strat ani jedna sztuka dotychczas nie zginęła. No.
Po przylocie zauważyłem dużą świeżość.
No gołębie w takiej kondycji są, jakby na locie nie były, no bo cóż to dla nich wysiłek jest tych półtorej godziny lotu, jak one koło domu też tam latają 30-40 minut. Z przyjemnością można powiedzieć, nie że ich muszę wymuszać. Samce chodzą mi dużo lepiej, samice są troszkę leniwe, może bardziej, bo dopuściłem do drugich jajek i może bardziej je ciągło do gołębnika. Nie chciały tak w tym pierwszym tygodniu tego wdowieństwa odlatywać od domu, ale przylot był dobry.
Wiesz, niektórzy hodowcy też no, mają różne szkoły i trenują już od lutego nawet, od marca, no każdy inaczej. Wiadomo, że chodzi o to też, żeby nie było zbyt dużego zakwasu, jeśli chodzi o pierwsze te elementy startowe, bezpośredniego przygotowania startowego, a ty w jakiś sposób to ograniczasz, żeby tego zakwasu nie było na samym początku?
Znaczy u mnie to wyglądało tak, że zimą u mnie gołębie długo latały, bo do 10 stycznia, jak mi skasował taką dobrą samicę, jaszcząb. Więc zamknąłem 10 stycznia obloty przy domu, ale uruchomiłem już obloty 8 marca, swobodne, na luzie, po zniesieniu jajek, jak się zagnieździły, naniosły jajek. Zacząłem ich otwierać, ale przed tym jeszcze podawałem gołębiom takie kapsułki dla ludzi na stawy, na zerwanie tych ścięgien. Nie? Codziennie taka kapsułka szła na litr wody do pojnika i przez 10 dni no, nie było u mnie żadnych komplikacji ze skrzydłami. Gołębie się rozlatały, odchowały młode, cały cykl został przetegowany. Na dzisiejszy lot, jak się to mówi, bo niektórzy już tam, bo to, bo to, bo to, poniedziałek, wtorek, środa itd. U mnie dostały karmę, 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 jeszcze raz karmę. I tyle. Za krótko, żeby ładować.
Czyli nie ładujesz po tym locie, jest przerwa. Możesz zdradzić, co podajesz ewentualnie dzisiaj?
Dzisiaj po locie u mnie gołębie mają do picia aminokwasy, elektrolit, mam te tak zwane z mniszka, ten syrop do tego. No a na karmę propolis i pyłek kwiatowy.
A z karmą to idziesz w kierunku bardziej wysokowęglowodanowej czy wysokobiałkowej?
Znaczy się, ja mam i wysokowęglanowe karmy, energetyczne i białkowe. Tylko że karmię, powiedzmy na początku tygodnia to idzie lekkostrawna, tam 50%, trochę, trochę z tego.
W środku tygodnia więcej białka, trochę tego, trochę tego, a pod koniec tygodnia troszkę tego, troszkę białka, a więcej energii. I to tak, ale u mnie codziennie te ptaki jedzą wszystko, tylko dozuję dawką. Rano gołębie nie dostają pełnej dawki, powiedzmy tam ta łyżka, tylko dostają 10-12 gram na gołębia i to mają dość, bo jedzą mniej.
Okej.
Ale wieczorem dostają tą nadwyżkę. Uzupełniam.
Czyli uzupełnienie w tym momencie energetyczne. Dziękujemy, Heniu. Zapraszamy do podglądu, bo trochę z Heniem porozmawiamy jeszcze o różnych larytasach przed sezonem i w trakcie sezonu.
No.
Także zapraszamy do oglądania.
Porozmawiamy. Będziemy kontynuować rozmowę. Dziękuję. Na razie.
Dziękujemy, dobry lot.
No. Chodź, chodź. Następny. Następny. Jest następny. O, dwa następne, cztery to. Teraz z drugiej strony, popatrz z południa. Jednak ten wiatr, a jakie tam masy idą. Boże, jedne się odbijają od tych mas, a jedne idą dalej. Popatrzcie. To jak pszczoły w ulu. Z 15. Babcia dziesięcioletnia w konkursie. Nie do wiary. <laughs> 88 konkurs, ta biała. Popatrz, co siadła w deskę. Dziesięciolatka. No.